Dlaczego kobieta zostaje kochanką? Mechanizm jest prosty i stary jak ludzkie relacje. Zdrada nie zaczyna się z pragnienia. I to nie jest romantyczne, to jest biologiczne. Lepiej czuć cokolwiek niż nic. Cisza emocjonalna to pierwsze tło każdej zdrady. Zyskuje namiętność, traci spokój. Ma intensywność, ale nie obecność. Czuje się wyjątkowa, ale nie ma prawa głosu. To jest taka emocjonalna współzależność w trójkącie. Nie, nie trzeba jej bronić i ja też nie bronię. To nie jest historia o moralności.
Nieostre lekcje. Zaprasza doktor Kobra Ostra.
Dlaczego kobieta zostaje kochanką? Przyjrzyjmy się tej kwestii i wcale nie dlatego, żeby usprawiedliwiać jej zachowanie, bo kobieta nie zostaje kochanką z wyboru. Nie. Ona zostaje z takiego mechanizmu, który uruchamia się dużo wcześniej, niż pojawia się on, mąż czy partner innej kobiety. Kobieta nie staje się kochanką w chwili, gdy przekracza granicę. Staje się nią wtedy, gdy przestaje być wystarczająca w swoim świecie. Mechanizm jest prosty i stary jak ludzkie relacje. Najpierw brak bodźców. Nie brak miłości, tylko brak reakcji. Przestaje czuć, że coś w niej wywołuje efekt. Nie ma lustra, w którym mogłaby zobaczyć własną wartość. Cisza emocjonalna to pierwsze tło każdej zdrady. No i z czasem zaczyna to przetwarzać psychicznie. Czuje się poprawna, przewidywalna, dobra w sensie społecznym, ale coraz mniej żywa w sensie wewnętrznym. Wtedy pojawia się napięcie między tym, kim jest, a tym, kim chciałaby się jeszcze poczuć. I to jest moment otwarcia systemu. Kiedy spotyka mężczyznę, który reaguje, nie widzi w nim osoby. Ona widzi bodziec. To pierwszy, który od dawna coś w niej uruchamia. I często nie chodzi o fascynację, chodzi o ruch wewnętrzny. W psychologii mówimy o mechanizmie reaktywacji emocjonalnej. Organizm reaguje na impuls jak na tlen po zbyt długim wstrzymaniu oddechu. I to nie jest romantyczne, to jest biologiczne. Zmysły wracają do życia, a wraz z nim iluzja znaczenia. W tym sensie zdrada nie zaczyna się z pragnienia, ale z reakcji układu nerwowego na dawno utraconą stymulację. W dalszej fazie włącza się psychologia emocji. Kobieta zaczyna budować nową tożsamość na tej relacji. Nie jest już tą drugą, jest tą, przy której on czuje, więc jej wartość zostaje powiązana z jego potrzebą. I w ten sposób powstaje zależność. I to struktura znana z teorii przywiązania. Kiedy w przeszłości emocje były warunkowe, jak miłość za zachowanie, akceptacja za dopasowanie, system emocjonalny uczy się funkcjonować w niedosycie.
To oznacza, że bliskość i brak muszą istnieć jednocześnie, żeby ta relacja była czytelna. I to dlatego kochanka wybiera relację, w której zawsze czegoś brakuje, bo tylko tam jej mechanizm przywiązania, który zna do tej pory, czuje się u siebie. I w praktyce wygląda to tak. Zyskuje namiętność, traci spokój. Ma intensywność, ale nie obecność. Czuje się wyjątkowa, ale nie ma prawa głosu. I choć wie, że to układ niemożliwy, jej system emocjonalny trzyma ją w nim, bo to jest układ jej znany. Niebezpieczny, ale znajomy. Nie kieruje nią rozsądek ani marzenie. Kieruje nią psychiczna ekonomia. Wymiana braku na sens. Lepiej czuć cokolwiek niż nic. To smutne, prawda? I w miarę trwania tego układu pojawia się kolejna warstwa. Idealizacja. Kiedy nie ma realnej codzienności, relacja staje się projekcją. Każde spotkanie to scena, każde słowo dowód, że to coś więcej. A w rzeczywistości to konstrukcja emocjonalna, zbudowana z deficytu i oczekiwania. To dlatego tak trudno z niej wyjść. Bo to nie człowieka się traci, tylko sens, który on chwilowo wypełniał. W mechanizmie zdrady zawsze obecny jest też element autoidentyfikacji przez kontrast. Kobieta w roli kochanki odzyskuje poczucie wyjątkowości, porównując się do tej, która ma jego codzienność. I paradoksalnie potrzebuje istnienia żony czy też partnerki, bo to jej obecność nadaje sens jej roli. Bez tamtej nie byłoby powodu, żeby być tą, przy której on żyje naprawdę. I to jest taka emocjonalna współzależność w trójkącie. Konflikt między chęcią bycia jedyną, a potrzebą istnienia rywalki, która tę wyjątkowość potwierdza. Wydaje się to absurdalne, prawda? Z biegiem czasu układ zaczyna się sam zjadać. No niestety, to co na początku było ekscytujące, zaczyna męczyć. Kobieta doświadcza wewnętrznej dychotomii. Wie, że ta relacja ją niszczy, ale wyjście z niej oznaczałoby powrót do pustki. A z tej pustki to wszystko się zaczęło. To dlatego większość kochanek nie odchodzi. Dlatego, że nie kocha. Odchodzi dopiero wtedy, gdy zrozumie, że ten głód, który próbowała zaspokoić, nie miał nic wspólnego z nim, z tym mężczyzną. I ten mechanizm można rozłożyć na trzy etapy. Po pierwsze, deficyt emocjonalny, czyli utrata własnej ważności. Po drugie, reaktywacja.
Pojawienie się bodźca, który uruchamia poczucie życia. I po trzecie, utrwalenie przez zależność. Uzależnienie poczucia wartości od relacji, która jest z definicji niemożliwa. W efekcie kobieta zostaje kochanką nie dlatego, że nie zna granic, ale dlatego, że granice jej emocjonalnego bezpieczeństwa są przesunięte. I zamiast wybierać stabilność, wybiera napięcie, bo tylko w tym napięciu czuje się naprawdę obecna. Nie, nie trzeba jej bronić i ja też nie bronię. Trzeba zrozumieć jedynie mechanizm, bo to nie jest historia o moralności. To jest historia o ludzkiej potrzebie znaczenia, która nie znajduje miejsca w realności. Szuka go w zakazie. I ta zdrada jest tylko formą, a treścią zawsze pozostaje głód bycia ważną. Może to już za tobą, romans się skończył, a ty zostałaś ze wstydem. No i z pytaniem, jak mogłam? A ból jest tak głęboki, że trudno ci oddychać. Chcę, żebyś wiedziała jedno. Twoje pragnienie nie było winą. Twój ból nie jest karą. To wszystko jest materiałem do transformacji. I dlatego stworzyłam 22 lekcje dla kochanki, blaski i cienie kochanki. Bo takie kobiety jak ty istnieją i pomogę ci przejść od chaosu do świadomości. Od wstydu do odzyskania siebie. Link w opisie. Zapraszam. Magdalena Ostrowicka.